Przemysław Czarnek właśnie ujawnił informację, która może wstrząsnąć fundamentami polskiego wymiaru sprawiedliwości. Międzynarodowe powiązania, ukryte wpływy, nazwisko Żurek w kontekście globalnym brzmi jak thriller polityczny, ale to dzieje się naprawdę, właśnie teraz w Polsce. Jeśli myślicie, że to tylko kolejna polityczna przepychanka, to za chwilę zmienicie zdanie, bo to, co usłyszycie, dotyczy każdego z nas. Dobrze, przejdźmy od razu do rzeczy, bo to jest naprawdę gorące. Przemysław Czarnek, były minister edukacji i nauki, znany z kontrowersyjnych, ale zawsze wyrazistych wypowiedzi, właśnie podzielił się informacją, która rozgrzewa media społecznościowe i tradycyjne media do czerwoności. I kiedy mówię, że to jest duże, to naprawdę jest duże. Czarnek nie jest politykiem, który mówi byle co. Kiedy zabiera głos, zawsze stoi za tym konkretna intencja, konkretny cel i zawsze wywołuje to reakcję. Tym razem jego wypowiedź dotyczy tematu, który od lat dzieli polskie społeczeństwo na pół. Mówimy o wymiarze sprawiedliwości, o sędziach, o reformach sądów, o tym wszystkim, co przez ostatnie lata było źródłem nieustannych sporów między różnymi obozami politycznymi. Ale tutaj pojawia się coś nowego, coś co podnosi stawkę na zupełnie inny poziom. Czarnek mówi o międzynarodowym wymiarze tej sprawy, a konkretnie o sędzi Waldemarem Żurku, którego nazwisko przewija się w kontekście działań wykraczających poza granice Polski. Żeby to wszystko zrozumieć, musimy najpierw wrócić do podstaw. Waldemar Żurek to postać niezwykle kontrowersyjna w polskiej polityce. Dla jednych jest bohaterem broniącym niezależności sądów przed politycznymi naciskami. Dla innych to symbol politycznego aktywizmu w togach sędziowskich. Był rzecznikiem prasowym Krajowej Rady Sądownictwa, działał w różnych organizacjach sędziowskich, wypowiadał się publicznie na temat reform wymiaru sprawiedliwości. Jego nazwisko pojawiało się w mediach dziesiątki, jeśli nie setki razy. Ale teraz Czarnek twierdzi, że mamy do czynienia z czymś znacznie poważniejszym niż tylko wewnętrzne polskie spory o kształt sądownictwa. Według niego Żurek może angażować się w działania o charakterze międzynarodowym, które wykraczają daleko poza standardowe obowiązki polskiego sędziego. I tutaj zaczyna się naprawdę ciekawa część tej historii, bo jeśli to prawda, to mówimy o czymś, co może mieć konsekwencje dla postrzegania Polski na arenie międzynarodowej. Czarnek sugeruje, że Żurek może mieć powiązania z zagranicznymi organizacjami, instytucjami czy też wpływowymi grupami, które mają własną agendę dotyczącą Polski. To nie jest małe oskarżenie. To jest twierdzenie, które jeśli zostałoby potwierdzone, mogłoby wywrócić do góry nogami sposób, w jaki patrzymy na niektóre decyzje w polskim wymiarze sprawiedliwości. Mówimy tutaj o fundamentalnej kwestii zaufania do instytucji państwowych. Wyobraźcie sobie przez chwilę, co to oznaczałoby. System sądowniczy powinien być niezależny, bezstronny, wolny od jakichkolwiek zewnętrznych nacisków, czy to politycznych, czy ekonomicznych, czy międzynarodowych. Jeśli okazałoby się, że niektórzy sędziowie działają w interesie zagranicznych podmiotów lub pod wpływem zagranicznych wpływów, to mielibyśmy do czynienia z kryzysem zaufania do całego systemu prawnego. To nie jest tylko polityczna gra.
To dotyka każdego obywatela, który kiedykolwiek będzie musiał stanąć przed sądem. Ale poczekajcie, bo jest więcej. Czarnek nie rzuca tych oskarżeń na wiatr. Powołuje się na konkretne informacje, które według niego są w posiadaniu odpowiednich służb i instytucji. Mówi o dokumentach, o śladach, o powiązaniach, które można zweryfikować. To nie jest wejk polityczna gadanina. To są konkretne zarzuty, które wymagają konkretnej odpowiedzi. I tutaj dochodzimy do punktu, w którym ta historia staje się naprawdę fascynująca z punktu widzenia każdego, kto interesuje się polityką, wymiarem sprawiedliwości czy geopolityką. Polska od lat jest w centrum uwagi europejskich instytucji, jeśli chodzi o kwestie praworządności. Mieliśmy spory z Komisją Europejską, mieliśmy orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, mieliśmy debaty w Parlamencie Europejskim. Reforma sądownictwa przeprowadzona przez poprzedni rząd była jednym z najbardziej kontrowersyjnych działań w najnowszej historii Polski. Zwolennicy reformy argumentowali, że stary system był skorumpowany i potrzebował gruntownej przebudowy. Przeciwnicy krzyczeli, że to atak na niezależność sądów i demolowanie trójpodziału władzy. W tym kontekście działania sędziów takich jak Żurek były intensywnie śledzone. On i inni sędziowie otwarcie krytykowali reformy, uczestniczyli w protestach, wypowiadali się w mediach, współpracowali z zagranicznymi organizacjami broniącymi niezależności sądownictwa. Dla swoich zwolenników byli to bohaterowie broniący fundamentów demokratycznego państwa prawa. Dla krytyków byli to polityczni aktywiści wykorzystujący swoje stanowiska do walki politycznej. Teraz Czarnek podnosi poprzeczkę, mówiąc o międzynarodowym wymiarze tych działań. Co konkretnie ma na myśli? Chodzi prawdopodobnie o współpracę z zagranicznymi organizacjami pozarządowymi, think tankami, instytucjami europejskimi, może nawet z zagranicznymi rządami. Czy taka współpraca jest nielegalna? Niekoniecznie. Czy jest nieetyczna? To zależy od perspektywy. Czy jest problematyczna z punktu widzenia polskiej suwerenności i niezależności wymiaru sprawiedliwości? Zdecydowanie tak, jeśli wierzyć Czarnkowi. Problem polega na tym, że w dzisiejszych czasach granice między tym, co jest prawowitą międzynarodową współpracą, a tym, co jest nielegalnym wpływem zagranicznym, są bardzo rozmyte. Żyjemy w świecie, gdzie soft power, wpływy, lobbying i międzynarodowe sieci kontaktów odgrywają ogromną rolę. Organizacje pozarządowe finansowane przez zagraniczne fundusze działają w dziesiątkach krajów. Czy ich działalność jest zawsze transparentna? Nie. Czy zawsze służy interesom kraju, w którym działają? Niekoniecznie. Czarnek sugeruje, że Żurek może być częścią większej sieci międzynarodowych powiązań, która działa przeciwko polskim interesom narodowym. To silne oskarżenie, które wymaga silnych dowodów. I tutaj pojawia się pytanie, czy Czarnek ma te dowody? Czy to tylko polityczna retoryka mająca na celu zdyskredytowanie przeciwnika politycznego? Czy może rzeczywiście mamy do czynienia z poważnym problemem, który wymaga gruntownego śledztwa?
Co ciekawe, tego typu oskarżenia nie są niczym nowym w europejskiej polityce. W ostatnich latach wiele krajów borykało się z zarzutami o zagraniczne wpływy na ich systemy polityczne i prawne. Rosja była oskarżana o ingerencję w wybory w różnych krajach zachodnich. Chiny były podejrzewane o wywieranie wpływu przez swoje programy inwestycyjne. Organizacje finansowane przez George'a Sorosa były krytykowane w wielu krajach Europy Środkowo-Wschodniej za próby wpływania na politykę wewnętrzną. Więc Polska nie jest w tej kwestii odosobniona. Ale wracając do konkretów, Czarnek twierdzi, że ma informacje wskazujące na to, że Żurek wykracza poza swoje obowiązki sędziowskie i angażuje się w działania, które mogą być szkodliwe dla Polski. Mówi o kontaktach z zagranicznymi mediami, o przekazywaniu informacji do instytucji europejskich, o uczestnictwie w międzynarodowych kampaniach przeciwko polskim władzom. Czy to wszystko jest prawdą? Trudno powiedzieć bez dostępu do konkretnych dowodów. Ale nawet jeśli przyjmiemy, że część z tych zarzutów jest prawdziwa, to pojawia się kolejne pytanie, czy to źle? Czy sędzia, który widzi zagrożenie dla niezależności sądów w swoim kraju, powinien milczeć, czy ma prawo, a może nawet obowiązek, zwrócić się o pomoc do instytucji międzynarodowych? To jest fundamentalne pytanie, na które różni ludzie odpowiedzą różnie, w zależności od swoich przekonań politycznych i wartości. Dla zwolenników silnej państwowości narodowej i suwerenności, jakiekolwiek działania polegające na angażowaniu zagranicznych podmiotów w wewnętrzne sprawy Polski są niedopuszczalne. Dla zwolenników europejskiej integracji i uniwersalnych wartości demokratycznych, odwoływanie się do instytucji europejskich w obronie praworządności jest nie tylko dopuszczalne, ale wręcz pożądane. To są dwie fundamentalnie różne wizje tego, czym powinna być Polska i jakie miejsce powinna zajmować w Europie i świecie. Czarnek, jako konserwatywny polityk z silnymi przekonaniami narodowymi, oczywiście reprezentuje pierwszą z tych perspektyw. Dla niego Polska powinna być suwerennym państwem, które samo decyduje o swoich sprawach wewnętrznych, włączając to kształt systemu sądowniczego. Jakiekolwiek zagraniczne wpływy, czy to ze strony Brukseli, czy ze strony międzynarodowych organizacji, są postrzegane jako zagrożenie dla tej suwerenności. Z drugiej strony mamy ludzi, którzy widzą Polskę jako integralną część Europy, związaną wspólnymi wartościami i wspólnymi instytucjami z innymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej. Dla nich odwoływanie się do europejskich standardów praworządności i współpraca z instytucjami europejskimi nie jest zdradą Polski, ale właśnie jej obroną, obroną przed tendencjami autorytarnymi i antydemokratycznymi. I tutaj dochodzimy do sedna tego sporu. To nie jest tylko sprawa Żurka. To nie jest tylko sprawa Czarnka. To jest fundamentalny spór o kształt Polski, o jej miejsce w Europie, o równowagę między suwerennością narodową a integracją europejską. Żurek i inni sędziowie, którzy otwarcie krytykowali reformy wymiaru sprawiedliwości, stali się symbolami tego większego konfliktu.
Wypowiedź Czarnka musi być także postrzegana w kontekście obecnej sytuacji politycznej w Polsce. Po zmianie władzy w zeszłym roku nowy rząd zapowiedział przywrócenie praworządności i naprawienie szkód wyrządzonych przez poprzednie reformy. Dla polityków takich jak Czarnek to jest kontrrewolucja, próba cofnięcia zmian, które według nich były potrzebne i słuszne. W tym kontekście atakowanie sędziów takich jak Żurek jest częścią szerszej strategii politycznej. Ale niezależnie od politycznych motywacji, pytania, które podnosi Czarnek, są ważne i zasługują na odpowiedź. Czy polscy sędziowie współpracują z zagranicznymi organizacjami w sposób, który może wpływać na ich orzeczenia? Czy istnieją konflikty interesów? Czy system jest przejrzysty? To są pytania, na które każdy obywatel powinien znać odpowiedź, niezależnie od swoich poglądów politycznych. Co będzie dalej? Trudno przewidzieć. Czarnek z pewnością nie odpuści tego tematu. Jego wypowiedź to dopiero początek. Możemy spodziewać się dalszych ujawnień, dalszych oskarżeń, a może nawet formalnych postępowań. Z drugiej strony, Żurek i jego zwolennicy z pewnością będą bronić się przed tymi zarzutami, przedstawiając swoją wersję wydarzeń i prawdopodobnie kontratakując, wskazując na polityczne motywacje swoich krytyków.